Ruch to zdrowie, tak mówi się od dawna, tak twierdzą lekarze. Siłownie pełne są młodych ludzi dbających o zdrowie. Czy to nie czas, żeby zagościli tam także seniorzy?
Jak najbardziej trening osób młodych w tym momencie, którzy uczęszczają na siłownię, będzie warunkował na ich życie w późniejszym czasie, więc to oni staną się seniorami i to oni będą musieli zmagać się z jakimiś ograniczeniami dotyczącymi, dotyczącymi degeneracji organizmu, bo jest to proces jakby, którego nie jesteśmy w stanie zatrzymać, możemy go ewentualnie spowolnić i po to ten trening siłowy w wieku młodszym, u osób dorosłych, ale też u seniorów, którzy jak najbardziej powinni wykonywać em, trening aerobowy, czyli taki e, z przyspieszeniem oddechu i pracy serca, ale także, e, co jest nowością, e, powinni traktować się też treningiem oporowym.
Co to znaczy trening oporowy? Na czym on polega?
Trening oporowy polega na tym, że senior, osoba ćwicząca ma pokonać zewnętrzną siłę, jakby przeważająca jego możliwości w wykonywaniu w kilkunastu powtórzeniach. Tych powtórzeń powinno być piętnaście. Ciężar ustala się indywidualnie do pacjenta.
Ale czy w takim razie trzeba to wykonywać w siłowni? Trzeba mieć jakiś sprzęt, jakieś ciężarki? Nie można ćwiczyć w domu?
Ogólnie jeśli, ogólnie jeśli chodzi o trening, można bardzo często z moimi seniorami polecam zrobienie własnych ciężarków, bo ciężary typu dwa, na przykład butelka po pięciolitrowej wodzie i z wlaną jakąś ilością wody, która jakby odpowiada ciężarowi i wtedy można taki trening spokojnie w domu wykonać.
To co, kilogram cukru w jednej ręce, kilogram cukru w drugiej? Mhm.
Nie jest konieczne pójście na siłownię, aczkolwiek bardziej kompleksowo i, i, i profesjonalnie odbyłoby się to na siłowni.
No zwłaszcza, że trzeba wiedzieć, co y, trzeba robić, y, co trenować.
Co trenować, tak, ale dochodzimy, dochodzimy do punktu, w którym tak naprawdę po co trenuje senior? Po to, żeby móc wykonywać czynności, które wykonywał dziesięć lat przed tym, w którym momencie on jest. Czyli mając siedemdziesiąt lat, on by chciał wykonywać tą samą czynność, którą wykonywał w wieku sześćdziesięciu lat. I to jest cały...
Czyli nie zwalać na wiek, że ja już jestem w tym wieku, że ja już tego nie muszę, albo ja już tego nie mogę.
Absolutnie.
Mogę.
Zaznaczę, że są ludzie, którzy biegają półmaratony mając osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt lat. To są ludzie, którzy trening wpletli w swoją rutynę, codzienność.
Niestety z przykrością muszę stwierdzić, że część naszych seniorów preferuje wyłącznie ruch polegający na przemieszczaniu się z jednej kanapy na drugą i sięganie po pilota do telewizora. Czasem możemy zobaczyć grupki seniorów chodzących z kijami do Nordic Walking. To taka bardzo delikatna forma ruchu. Co pan powie o tym, żeby oni w ogóle wyszli z domu? Już nie mówię o treningu siłowym, ale żeby ruszyli się z tej kanapy, to może te kijki wystarczą.
Myślę, że jakikolwiek ruch jest na plus.
Myślę, że ciężko byłoby przekonać osobę, która nie trenowała całe życie, więc bardziej zwracałbym się do osób, które są, które są w tym dorosłym, średnim wieku, o to, aby podjęły, ten, podjęły tę aktywność, bo to na pewno zaprocentuje na zdrowiu, na samopoczuciu, na relacjach z bliskimi. E, Więc połączenie takie hybrydowe treningu wytrzymałościowego, aerobowego, czyli wspomniany Nordic Walking, czy bieżnia, czy rower treningowy, plus trening siłowy oporowy dwa razy w tygodniu mogą dać naprawdę spore efekty.
A czy zwykły spacer wystarczy? I jeśli tak, to jak długi i ile razy w tygodniu?
Oczywiście zwykły spacer jak najbardziej, najlepiej z drugą połówką, wtedy te hormony szczęścia uaktywniają się jeszcze bardziej, ale jeśli chodzi o ilość, ona musi być też ustalana indywidualnie. Zalecenia Światowej Organizacji Zdrowia to jest sto pięćdziesiąt minut tygodniowo treningu średnio intensywnego, z takim optymalnym tętnem, które obliczamy specjalnym wzorem. Również można obliczyć swoje tętno maksymalne, yy, którego nie możemy po prostu w tym treningu przekroczyć. Powiedziałbym, że trzydzieści minut trzy razy w tygodniu to jest taki złoty standard. Im więcej, tym lepiej tak naprawdę.
A powiedział pan, że można to obliczyć jakimś wzorem.
Tak.
Jak to zrobić?
Wzór polega na tym, że od liczby dwieście dwadzieścia odejmujemy zero przecinek siedem razy wiek pacjenta.
I wtedy nam wyjdzie to nasze maksymalne tętno.
Wtedy wyjdzie tętno maksymalne, z którego musimy wziąć sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Wtedy jesteśmy w strefie tętna średnio intensywnego. Następuje, następują procesy spalania tkanki tłuszczowej, serce i układ oddechowy zaczyna pracować mocniej, co przekłada się później na przykład na zmniejszone ciśnienie tętnicze krwi po wysiłku.
A tętno jest bezpieczne.
Tętno jest bezpieczne, tak.
W wielu miejscach są siłownie pod chmurką i bardzo wiele osób chodzi tam ćwiczyć. Czy ruch i ćwiczenia na takich siłowniach ogólnodostępnych są dobre dla naszego zdrowia, dla zdrowia seniorów?
Jak najbardziej to jest świetna inicjatywa, bo pozwala seniorowi na wyjście z domu i spróbowanie czegoś takiego. Problem pojawia się wtedy, gdy ten opór zewnętrzny, który generują te maszyny, jest zbyt mały. To znaczy mięsień seniora, mięsień każdego człowieka powinien być poddawany bodźcowi, który przekracza niejako możliwość. Jeśli senior jest w stanie wykonać sto powtórzeń na takiej maszynie, to jest czas, w którym on powinien udać się na powiedzmy siłownię lub zwiększyć obciążenie treningowe, którego niestety nie da się zwiększyć przy tych maszynach, ale no można się udać do miejsca wyspecjalizowanego. Ale konkluzja jest taka, że jak najbardziej one są pozytywne dla zdrowia, bo wykonuje, jakby wykonujemy ruchy funkcjonalne, tak? Wypychania rąk przed siebie, czy przysiadu, takie funkcjonalne ruchy, które robimy na co dzień.